Teledysk. Swoją drogą miałem już okazję słyszeć tę piosenkę, ale jeszcze nie widziałem teledysku i to było dawno temu. Zobaczymy sobie, a na sam koniec usłyszycie mój statement w sprawie nowego teamu i co ja o tym wszystkim uważam. Będzie ciekawie.
Czy ja podejrzewam, że Dubiel nie powie nic złego na nowy Team X, no bo on dalej z tą agencją trzyma sztamę.
No
Z tego co wiem, więc wiadomo, że nie będzie im mówił coś.
i na samym początku jeszcze wspomnę tylko o tym, że w niedzielę, czyli dzisiaj w niedzielę, <laughs> o godzinie 12 start mojego sklepu, mojej marki odzieżowej, którą szykowaliśmy z Adamem już prawie rok, więc serdecznie Was zapraszam na Instagrama Sunday
Nie będzie ich atakował. Ale może się mylę. O, proszę bardzo. Ewelina, ty wysłałaś jakiegoś donata, ale nic nie wpisałaś. Mam nadzieję, że zachlapiesz oktagon krwią. Nie, ja z Danielem nie będę walczył. Wiesz co, on jest zbyt zmienny, żeby doszło do tej walki. Jakby Fame MMA się chyba trochę obawia z nim cokolwiek podpisywać. Wiecie, ja też bym na ich miejscu obawiał się, no.
Store. Tam mocno limitowana kolekcja, więc wpadajcie i dajcie znać, co myślicie, a tymczasem
Co? Dubiel zmienił agencję? Co wy mówicie? No jak się wchodzi na Spotlight, jeszcze wczoraj przynajmniej widziałem tutaj Dubiela, influencerzy. Chyba że oni tej strony nie aktualizują, ale wydaje mi się, że aktualizują. Ale, no zobaczcie, Marcin Dubiel jak żywy. Więc uważam, że on tam dalej jest.
ja przechodzę do nagrywania odcinka. Czyli wjazd samochodami, trochę tak jak w naszym oryginalnym materiale. No już nie jedno, ale 5 samochodów, ale to jest za podobne, za podobne. W ogóle mnie dziwi, że oni połączyli te dwa projekty, że łączy je nazwa, łączy je dom, łączy je to wszystko, dlatego że ja to raczej byłbym daleki od tego, żeby to łączyć w momencie, w którym zajmuje się tym osoba, która w sumie z oryginalnym teamem nie miała nic wspólnego.
Nie, jasne, Rafał, jasne.
Swoją drogą flex z samochodami, które nawet nie są ich. Motyw z maskami na twarzy, what the fuck, jakby... Wiecie, co w tym wszystkim jest najdziwniejsze? Że od samego początku komunikowali, że stary team nie wyszedł, stary team był B, a upodobniają się do niego. <laughs> Chłopak, który jest
Mówicie, że Dubiel przyszedł do tego, do LiveTube'a? Instagram Dubiel. Ojej, bardzo by mnie to zasmuciło. No, no. Faktycznie. Czy pytanie, czy agencja go puściła całkowicie, czy po prostu teraz obsługę ma LiveTube Dubiela, a na przykład agencja i tak pobiera jakąś prowizję za każdy deal. Ciekawy jestem. A to kto? Co to za dziewczyna? Nie wiadomo.
W bluzie, w podróbce mojej bluzy, który ma ewidentnie przypominać mnie.
Co się stało Dubielowi z nosem? Podejrzewam, że trenuje dalej.
No.
Ej, poczekajcie.
No. Ewidentnie
Ej, faktycznie. <laughs> Kurde, ten nowy Team X, oni nie mają pomysłu, czy o co chodzi? Tak samo <laughs> nawet ich ubierają.
przypominać mnie. No.
Patrzą na mnie,
On ma nawet taką fryzurę jak ja. Co jest grane?
Natsu wygląda jak Kendall.
Bez obrazy dla Natalii, ale do tej Kendall.
Ja wychodzę z toalety, na sobie mam tylko kwiety, Natsu naciska przyciski, moi ludzie to rakiety. Jestem Monia, mów mi Monia Lisa.
Dzięki, Majdanus. Pozdrawiam Kaszuby.
Dzieło sztuki, które chcesz polizać.
Ale zobaczcie, jak pominął tego Czarka, żeby nie mówić, że upodabniałem go do Błońskiego.
To jest fragment, który zapadł mi w pamięć. I tak szczerze to ja nie mam nic do Moniki Kociołek, nawet ją lubię. Poznałem ją kiedyś i widzieliśmy się parę razy, ale no
W mieście wołają na mnie rich bitch.
ja jeszcze nie słyszałem, żeby na Monikę gdzieś wołali Rich Bitch, ale w sumie może za mało czasu z nią spędziłem.
Wszystko się zgadza, bo cały team robi papier.
Dziewczyna jeszcze nie wie, o czym mówi, bo to raczej agencja będzie robiła papier.
Już nie Team XD, to Team X2. Gdzie to
O, Team XD, dobre nawiązanie, super. Na pewno wiele osiągnął, najeżdżając na stary team, który w sumie był oryginalny i mimo że może nie przez wszystkich lubiany, to na pewno bardziej niż jakiś podróba domu TikTokerów.
No to powiem wam, że się pozmieniało. No, jak ja jeszcze gadałem z tą agencją kiedyś, no to ten Dubiel był takim ich, że tam na Dubiela nic nie, jakby zgoda była między nimi. Teraz widzę, że i Dubiel odchodzi z tej agencji. Więc no, tam się widzę <laughs> sporo zmienia. Bo powiem wam tak, ja wróżyłem temu projektowi dobrą przyszłość, no myślałem, że Dubiel będzie to wspierał, że Lexy czasem wpadnie na nagrywki, Kostera czasem wpadnie na nagrywki, a widzę, że oni się grubą kreską oddzielają. To jest dosyć zaskakujące. Dzięki, Samotny Grajek.
Bad bitch. Jezu, ona naprawdę tak bardzo próbuje upodobnić się do Lexy. To jest grane. Najpierw Marcin Dubiel, teraz Lexy Chaplin. Nie żebym chciał sobie dodawać, ale w gorszych wersjach. Znaczy, jeśli ona będzie łączyła słowa polskie
Wiecie, to jest Lexy Chaplin po roku na Syberii. <laughs>
i angielskie, to ja się poddaję, nie? To będzie taki
Wiecie, to jest tak jak oni kopiują, ale niestety przez odtwarzacz VHS. Na odtwarzaczu VHS jak się kopiowało kartę, jak się przegrywało te kasety, to one jak były wielokrotnie przegrywane, kopiowane, to one się trochę psuły. I to jest właśnie tak z tym Teamem X. Oni się starają skopiować to, co było, ale niestety już zaczynają być jakieś uszkodzenia taśmy. Dlatego to wygląda jak wygląda.
Cringe, żeby naprawdę robić. Ja nie wiem, jak mam to skomentować.
Starszy w stadzie, Papa Smurf.
A że to tak jak Stewart niby, że najstarszy w stadzie, na poważnie ubrany, tak jak Stewart zawsze chodził? What the fuck?
Team X to rodzina.
Team X to rodzina. No, z całym szacunkiem, ale to mi raczej wygląda na kolejny przypadkowy zlepek osób
Dokładnie tak uważam. To jest głupie, że od razu się nazywają rodziną, to jest durne.
TikTokerów i innych pseudocelebrytów, których agencja zatrudniła do tego, żeby zrobili team i zarobili pieniądze. No, jeśli popełniasz kolejny raz ten sam błąd, to coś chyba jest ewidentnie nie tak.
Nie mam żadnych ksyw, sweet bitch, jak Landryna jedzie limuzyna, nie.
Że to jest taka Julia Kostera?
Leksiu, nie Lexi.
I to jest akurat gość,
Tak, i to tylko ten Leksiu jest taki chyba oryginalny dosyć.
którego polubiłem. Byłem tam raz w domu, miałem okazję go poznać. Swoją drogą chłopiec z Jaworzna. Ja im na samym początku powiedziałem, że nie rozumiem motywów, w którym on wjeżdża Leksiu, nie Lexi, dlatego że atakowanie poprzedniego teamu jest po prostu kiepskie. Tak, on akurat jest całkiem przyjemnym gościem, taki pocieszny.
Największy w rodzinie, nikt z was już nie zginie jak w poprzednim teamie. Ja.
Tyle?
I w tym właśnie momencie zaczynamy nową edycję Teamu X!
To już edycja, jak telenowela. Czekamy na sezon trzeci, bo ten drugi to ewidentnie nie wypał.
Więc jeżeli wygrałeś złoty bilet, to zapraszamy do nas.
Wow. Czyli ja rozumiem, że oni to sprzedają jako coś, co my zawiniliśmy, kiedy ta tak naprawdę agencja w ogóle nie zaprosiła tych uczestników i robią z nas tych złych, bo to my ich nie zaprosiliśmy.
No fakt, ja to tak odebrałem, że to Team X2, Team X1 uczestnicy coś nie potrafili się dogadać i dlatego ten konkurs tam nie wypalił, ale no, jeżeli to faktycznie była wina agencji, to tutaj komunikacja zawodzi jakoś, albo starają się to zrzucić winę na tych uczestników. Zobaczycie, jeszcze dojdzie do tego, że Błoński, Lexi, Kostera, Dubiel będą bohaterami internetu. Bo to chodzi o zasadę kontrastu. Wiecie, na przykład Dubiel był nielubiany, ale jak go zestawiliśmy na tej konferencji Fame MMA z Błońskim, to nagle Dubiel wychodził na takiego mega fajnego gościa. I teraz też, jak weźmiemy Błońskiego, który jest teraz niby nielubiany w internecie, a położymy obok niego ten Team X2, to nagle Błoński się wydaje spoko gościem, nie? <laughs> Więc to zasada kontrastu. Wiecie, to jest taka znana zasada. Jak idziecie na imprezę, na przykład jak średnia dziewczyna idzie na imprezę, to ona nie zabiera ze sobą super laski, tylko zabiera takie już mega brzydkie dziewczyny. I wtedy jak sobie patrzycie na tej imprezie, na tą średnią dziewczynę i ona stoi obok takich mega brzydkich dziewczyn, no to ona się wydaje taka, o fajna, fajna, ta średnia jest fajna. Ta średnia wtedy się już wydaje nie średnią, tylko taką premium. Zasada kontrastu, na psychologii to mieliśmy. <laughs> Psychologia społeczna się kłania.
Z całym szacunkiem, ale wydaje mi się, że nikt z osób, które wygrały bilet do poprzedniego teamu, nie będzie chciał do was przyjść. Pewnie raczej się zaśmieją, jak to zobaczą.
Hello.
O, nawet podróbę Henka mają. Uwaga,
Dzięki Gekon. Widziałem wczoraj ten film.
podsumowanie. Jeśli wygrałeś złoty bilet do domu X i chciałbyś się z nami spotkać, to ja cię bardzo serdecznie zapraszam do mnie, do domu. Na pewno postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby pojawiła się też Lexy i pojawiła się też Julia, z którą w sumie mam dobry kontakt. Może Kacpra nie zaproszę, ale całą resztę postaram się zorganizować. Jeśli chodzi o moje stanowisko w tym wszystkim, przyznam szczerze, że ja nie rozumiem zachowania agencji, ponieważ zostaliśmy potraktowani bez szacunku i o ile ja rozumiem, że oni mogli gdzieś tam mieć wojnę z innymi osobami, tak mówiąc całkowicie szczerze, ja im nie zrobiłem nic, co zresztą powiedziałem
Rezi wrzucił film o swoich zarobkach z YouTube. Chętnie zaraz zobaczę, bo ja też chciałem nagrywać taki film.
ostatnio po
Cytując tutaj wieszcza, miałem taki film w planie już ponad miesiąc temu. <laughs> Chyba stuu tak mówił, tak? O jakichś filmach Freeza.
publikacji trailera powiedziałem właścicielom agencji.
Planowałem ten film już od miesiąca.
Uśmiercanie mnie, nas i robienie tego w tak żenujący sposób, poniżający dla nas i tak jak mówiłem, nie okazujący szacunku jest po prostu słabe. Na dobrą sprawę ja też cały czas byłem proszony o to, żeby gdzieś tam wspomóc promowanie tego teamu. Chciałem to zrobić, no ale w momencie, w którym zobaczyłem, co oni tam ze mną zrobili, to aż złapałem się za głowę, nie mogąc w ogóle uwierzyć w to, że ktoś wpadł na tak genialny pomysł. Mi do tego teamu nie jest po drodze, ja w ogóle nie mam zamiaru tego oglądać, nie mam zamiaru tego promować. Ja z poprzednim teamem mam całkiem niezłe kontakty, nawet przed nagraniem tego odcinka tutaj zaprosiłem Lexy i Julię. Julia nie mogła, dlatego że nagrywała swój odcinek, i który też pewnie zobaczycie dzisiaj albo w jakiś inny dzień. Lexy ma takie podejście, że nawet ich nie chce promować w ten sposób, więc to wszystko o czymś świadczy, tak? Wracając na chwilę do trailera, Natsu kreuje się na taką super bohaterkę, która na dobrą sprawę
O, no, no, no. No, tutaj się zaczynają, widzę, dymy. Tego się nie spodziewałem. Byłem przekonany, że stary team jakoś jest dogadany z agencją, że będzie ten projekt wspierał. Jeżeli jest tak, jak jest, to no to agencja jest mega durna. Mega durna, że o to nie zadbała, żeby ten Team X, jeżeli nie chciał pomagać, to przynajmniej żeby nie szkodził nowej ekipie. A tutaj jest zupełnie odwrotnie.
dąży po trupach do celu, bo jak inaczej zinterpretować to, że przeszła sobie po naszych martwych ciałach, tam obok naszych martwych ciał. Jeśli to jest coś, co daje ci satysfakcję i co sprawi, że będziesz szczęśliwa, to good. A ja w końcu rozkwitłem i mi jest w końcu dobrze w życiu i pozbyłem się tej toksyczności i tego wszystkiego. Nie muszę udawać, w końcu jestem sobą, robię rzeczy, które mnie cieszą, robię rzeczy, które mi się podobają i życzę też każdemu z was, żeby odnalazł swoje miejsce na ziemi. O Boże, ale to było głęboko. Przypominam o tym, że start sklepu możecie sobie wbijać, strona w
Dobra, mówicie, że jeszcze coś tam na Instagram dodał.